Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dead Space Remake. Jesteśmy na początku rozdziału trzeciego, gdzie ostatnio skończyliśmy odcinek. Naszym zadaniem
Seeing you in the control room. Any news on the engines?
Yeah, but it makes no sense. They're out of fuel. The centrifuge is offline. We're tethered to a four trillion ton payload. Without the engines, it's dragging us down to the planet.
Can you handle it alone?
Sure. Fix the centrifuge, get the fuel running, then do a full restart. But you'll need to stabilize our orbit from there.
Standing by. Fast as you can, Isaac.
jest naprawienie silników, które się oczywiście zepsuły. Lecimy sobie po kolei. Tutaj co my tu mamy? Tu mamy amunicję, amunicja. No, gra nas troszeczkę mocniej częstuje. Otoczenie Pawę, jak zwykle. Rozpruwacz. To jest kolejna z broni. Dosyć słaba, muszę przyznać. Przynajmniej jedna z gorszych. Ale jako że my tutaj robimy sobie achievementa na używanie tylko i wyłącznie piły plazmowej, to nie przejmujemy się tym, a amunicja do tej broni jest dla nas oczywiście pieniądzem. O, coś tu chrupło. Mamy warsztat. Hmm. No wyraz mocniej dostał tą tazą. Tutaj będziemy sobie chcieli ulepszyć oczywiście obrażenia jak najszybciej. Yy, I pojemność. Yy, wrócimy sobie też później do kombinezonu i spróbujemy się troszeczkę wzmocnić, między innymi kinezę i stazę. Punkty życia i tlen nie są aż tak kluczowym kryterium do osiągania sukcesów w tej grze, więc skupimy się na obrażeniach, a później na przetrwaniu, czyli na tym, żeby Isaac nam troszeczkę więcej znosił. No i te apteczki leczyły dostatecznie tyle, aby używanie ich nie okazywało się za każdym razem potężnym overhealem. To ci uciekinier. Szkoda, że mi się go nie udało zabić. Może by coś rzucił nam, jakąś broń. No, zdziwiłbym się, jakbym go zabił tylko tymi elementami otoczenia. Jest trudny poziom, więc tutaj te nekromorfy mają dosyć e, zwiększony próg bólu. O, właśnie, jeszcze tutaj jest szafeczka z pieniędzmi oczywiście. O, i mamy rurę, którą możemy sobie oczywiście oderwać i cisnąć. Mm.
Lecimy najpierw może na lewą stronę, tam będzie dosyć proste zadanie.
Fuel reserves depleted. Main engines offline.
Tak, tutaj będzie dosyć proste zadanie do wykonania. Miejmy nadzieję oczywiście. E, o, tutaj coś jest na szelfie. Tak jest. E, tutaj muszę oczywiście uważać na te... E, o. Na te beczki, bo te beczki dosyć są wrażliwe. Swego czasu na poprzednim nagraniu cisnąłem
Refueling sequence activated. Additional fuel required for engine restart.
swego czasu cisnąłem z miejsca, gdzie stałem. Stałem tutaj i cisnąłem drugą beczką w tamto miejsce. Chyba tutaj. Tak, tutaj stałem. Hmm. Właśnie tak. Okej. Niskim kosztem amunicji, ale wysokim H P. Na szczęście nie było to jakoś dużo. Na początku myślałem, że na tym poziomie trudności wybuch takiej beczki rozrywa mnie całkowicie, ale no myliłem się. Isaac jest dosyć wytrzymałym skurczybykiem. Z prawej strony, czy coś tu jeszcze jest z prawej strony? Tak, tu się tylko wracam. Zużyję sobie apteczkę małą i ciśniemy sobie kolejką. Ja ją wam pewnie skipnę, sam sobie nie będę przy niej e, gadał, bo raz, że jest dosyć głośna, a dwa i tak się nic nie dzieje, to pewnie widzimy się po drugiej stronie. O, dojeżdżamy powoli. Wita nas tutaj komitet powitalny. Sięgnę, sięgnę, fajne by było sięgnąć. Nie napluj na mnie. O. No i idealnie. No bailando, bailando, chciałbyś... Kurde, może cię zapiąchuję, właśnie. O. No i dobrze, jakoś poszło. Na samej kolejce nic się nie działo, ale tutaj oczywiście przywitało nas paru pajaców. Oberwało mi się i trzeba się odleczyć. Jedna na razie wystarczy, nie ma sensu chyba ładować się aż tak mocno. Hmm, zobaczmy, co my tu mamy na tym otoczeniu. Tutaj oczywiście ścianka. Tu potrzebujemy kartę. Ładowanie tlenu z jakiegoś powodu. Aha, bo tam w środku pewnie będzie można go wyłączyć. Co my tu mamy? Dziennik audio, sprawdźmy.
Last valve done, Chief. Progress report filed by Jacob Temple, the engine problems aren't a malfunction. Someone shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves to hell and back. We just wasted an hour fixing them. Now we need to restart the south refueling station, but some jackass turned off the power and locked up the circuit breaker. No engines? We're gonna hit planetfall soon. What now? There's gotta be someone around here who had a spare access card. Go. Wait, you hear that? Danvers, go!
E, nie chciałem wam przerywać, takim na przykład System Shocku, podczas otwierania na przykład ekwipunku czy czegoś, te napisy leciały z dołu do góry, mogły wam po prostu przeszkadzać podczas odbierania fabuły. Tutaj mam nadzieję tego troszeczkę uniknąć. Muszę też oczywiście zapisywać sobie gry na dwóch slotach na rozdział. No tak.
Isaac? Hammond.
Daniels? You made it.
Thank God. After the bridge, we thought that...
Glad to disappoint. I barricaded myself in the computer core. I can hear them, but I don't think they know I'm here. Isaac, I've tracked down your rig. You're in engineering, right? I'll get myself admin privileges. Maybe I can help.
Y tak, mając to na uwadze, że po prostu coś znowu w przyszłości może się zepsuć, powiedzcie mi też, czy taka wysokość dźwięku mikrofonu jest odpowiednia. Z racji tego, że używam zewnętrznej karty dźwiękowej, używam dźwięku systemów po prostu połowę niżej, więc nie wiem, jak to wyjdzie koniec końców na nagraniu. U mnie na nagraniu może być to w miarę ok, ale z racji tego, że jest przyciszony dźwięk w systemie, może to być za cicho. Tutaj będziemy musieli wrócić. I brak zasilania, czyli idziemy po przewodach, tak? A, tak, tutaj mamy wejść, ponieważ zabraliśmy kartę w międzyczasie, kiedy do was mówiłem. Tak jest.
Logging security card.
No dobrze. E, tutaj zbieramy oczywiście węzeł mocy.
Clearance confirmed.
Sprzątamy sobie pomieszczenie i tak. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj mamy do wyboru włączenie tlenu, ale mamy światło. My będziemy polegać na oświetleniu. Koniec końców będziemy musieli radzić sobie w ciemnościach, ale będziemy doskonale słyszeć przeciwników. Dla jednych to jest wada, dla innych zaleta. Ja osobiście wolałbym jednak słyszeć przeciwnika, mimo wszystko, że to są bardzo piorne odgłosy. Aha, bo ja najpierw tutaj muszę przekierować moc. No tak. Południowa stacja paliw. O, właśnie o to chodziło. Nie musiałem w sumie jeszcze tego wyłączać, bo musimy jeszcze stację... Tak jest, musimy jeszcze stację paliw uruchomić. Ale możemy się przyzwyczaić. Co to było? Aha, wentylator odpadł. Haha.
Wciąż uważam, że y, kasowanie przeciwników górnymi kończynami co prawda jest trudniejsze, ale mi się wydaje, że jest efektywniejsze, jeżeli chodzi o szyb- szybkość zabijania przeciwników. Także będę się starał. Daj mi kolec w sumie. Tak, wiem, mam ogon.
I've got a fuel reading. Only a quarter full, but it should be enough.
Daj mi ten wentylator w sumie.
I still need to get the centrifuge working before we start. Someone really screwed with this.
Move fast, Isaac. Aegis seven's looking damn close out there.
I plecy, tak? Tak jest. Headshotcik. Słuch w tym przypadku jest lepszy, ponieważ mamy szerszy zakres odkrywania, gdzie są przeciwnicy. Gdybyśmy mieli światło, bylibyśmy ograniczeni tylko i wyłącznie do kadrów, w które patrzymy. Mielibyśmy utrudnioną wizję. Widzimy tylko fragment tego, to moglibyśmy usłyszeć. Aż dziwne, że nic nas nie przywitało. Szczerze powiedziawszy, jestem troszeczkę nawet zawiedziony. Bo serio, spodziewałem się tutaj jakiegoś natarcia. No dobra, idziemy za znacznikiem. O, tak jest. O, szczątkowe siły. Mogłem w sumie odebrać kol... Kurczę, tutaj rura leżała. Co to kurde był za hałas? Aha, infester. No dobra, trzeba go powstrzymać. O dziwo, ten infester też ma kończyny. Nie mamy silnika głównego i centryfugi. Uruchom centryfugę. No to lecimy po tą centryfugę. Ulepszenie piły plazmowej. Kupujemy. No i super. Po zapisie i teraz ciśniemy sobie na dół. Już jesteśmy. Teraz tak, tutaj, o, tutaj coś jest. Nie wyświetliło się, jak do tego podszedłem, tylko musiałem to namierzyć. Okej, tu są kolejne szafeczki. Odkażanie jakieś tutaj będzie miało miejsce. Fenomenalnie, nie mogę się doczekać. Magazyn sprzętu jakiś tam. O, wiatraczek. Będzie można nim cisnąć. W sumie go sobie wezmę. To jest dodatkowa amunicja koniec końców. Jednorazowego użytku, ale amunicja. A jak się tam wchodzi? Zaraz pewnie wejdę. Tylko tak, tutaj coś mi jeszcze migło. A, właśnie, szafeczka. Mm. Isaac. Spokojnie.
Wiemy, że Isaac jest dosyć zestresowany. Co my tu mamy? Dziennik pokładu inżynierskiego. Straciliśmy kontakt. Możecie sobie poczytać, ale nie będę tego czytał na bieżąco. Czytałem to nieraz, także w zasadzie odświeżyłbym pamięć wobec tej całej otoczki fabularnej. Bardziej niż... Zresztą przy montażu będę widział to jeszcze raz, także nie ma problemu. Teraz mamy dwa węzły, więc możemy się skoncentrować na wiązce nabojów. Może jeszcze przeładowanie dobić. Następne dwa węzły oczywiście będą to obrażenia. Reszta to jest taki dodatek. Powoduje komfort używania naszej piły plazmowej będzie odrobinę większy. E, tutaj tak, gdzie, ten, gdzie to śmigło? Tutaj to śmigło. Tutaj oczywiście zostaniemy zaatakowani, więc nie ma się co szczypać. Będziemy zamknięci przymusowo w jednym miejscu.
Decontamination sequence activated. Please stand by.
Hmm, może wyłączę. Widzę, że w odpowiedniej chwili wyłączyłem. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Masz tutaj szynę. Przeżył! Skubaniec. Że gdyby wypuścił czułki szybciej. O. No. Rzuć to teraz. To chyba będą jedyne nekromorfy, które się nam tutaj zdesant... O, jeszcze nie. Kurde, przeciąłem go na pół. Na szczęście mi dałeś amunicję. Dokładnie. Bonus. No i mamy już wszystko.
Contamination sequence complete.
Śmigło się świetnie spisało. Możemy przejść dalej. Eee, schemat. Średni pakiet medyczny, tak. No i dobrze. O, szafeczka. Pieniążki. Mm, kontrola centryfugi północ i południe. My mamy iść na południe, więc udajemy się na północ. I mamy dodatkowy węzeł. Zastanawiam się, czy wrócić i sobie wpisać ten węzeł. O nie. Dobra, pokaż czułki. Na szczęście jestem dostatecznie daleko. Na tyle daleko, że te czułki nie robią na mnie żadnego wrażenia. Eee, pieniążki. Co ty tu na ścianie zostałeś? Gdzie ty leżysz? A, tu leżysz. O, kolejne pieniążki. Brązowy przewodnik. Kolejne pieniądze. O! Tego to nie widziałem. Okej, no jakiś tam dialog z szefem. I tutaj będziemy mieć już dostęp do centryfugi.
Tutaj oczywiście będzie dosyć e, dużo,
Warning. Centrifuge offline. Please attach generator modules manually.
dosyć, tak, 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 e, dosyć dużo takiego, takich śmieci, które będziemy sobie chcieli pozbierać. Rzecz jasna, na przykład to właśnie takiego typu rzeczy. Tutaj coś lata. No i nasz Paweł Jumper, bardzo chcący nas ugryźć. Kurde, jaki zajadły. Dokładnie w ten sposób. O, jeszcze kurde. Naszym celem w tej chwili jest podpięcie modułów tam do sprzęgła. Tylko no niestety mamy tak duży obrót na tym silniku, że trzeba go będzie właśnie stazą spowolnić. I mamy montaż. Nie wiem, dlaczego ten silnik brzmi jak umierające stworzenie, ale
Generator module attached.
z jakiegoś powodu ktoś myślał, że to będzie straszne. Na przykład ten Paweł Jumper. Dobra, odciąć już łapkę czy nie? Teraz ci odciąłem łapkę. Taka Paweł Jumper będzie skakał. Teraz jest taki, no, moment, że warto sobie jeszcze pozbierać co nieco. Ale ciebie już sobie zamontuję od razu. Ym, to i tak się nic nie stanie, dopóki nie wyłączymy.
Generator module attached. Clutch engaged. All personnel clear for centrifuge restart.
Tak, tutaj i tak się na razie nic nie stanie, dopóki nie odpalimy tej centryfugi. Chyba to już nic nie ma. A jak zwykle zakładam, że nic nie ma, to coś zawsze jest. Dobra, nie ma co zwlekać. E, uruchom centryfugę. Tak jest, czyli musimy się teraz dostać do panelu, tylko jeszcze sobie oczywiście e, uzupełnimy stazę, skoro jest darmowa. Tak jest. O, co to było? O. Nic tu nie ma. Pewnie i tak coś zaraz kosmos wciągnie, także trudno.
Centrifuge activated. Re-establishing balance with tectonic load.
Tak jest, teraz nam się oczywiście załączył fragment zręcznościowy.
Looks like the centrifuge is back online. All that's left is restarting the engines, right? Ready when you are.
Dokładnie. Idziemy pod prąd.
O nie, nie chcemy się tu bić. Wiesz co? Pyk. Przywali ci? Nie przywaliło ci, szkoda. O, jeszcze żyje. O kurde, musimy szybko iść po tlen, który jest w następnym... O nie, co tu, co, co mnie tu zablokowało? Czyżby umarłem? Szybciutko. dziesięć sekund. Yy. Tak. W ostatniej chwili. Właśnie w ostatniej chwili. No, byłby niezły przypał. I biegniemy. Szybko, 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 szybko. I schowaliśmy się. Tak, i to już dotarliśmy do wyjścia. Staza jeszcze. O, co to kurde? Co ty tu, Paweł, robisz? Ej, opamiętaj się, Paweł. No, no, muszę przyznać, że Paweł mi zaimponował. Tutaj sobie oczywiście odetchniemy.
Exiting vacuum.
Szybki zapis. No, i idziemy. Hmm. Pomimo tego, że nasza piła robi spore obrażenia, to i tak chwilę zeszło nam z niszczeniem tego jakże wspaniałego obiektu. Przewalone by było, gdybyśmy mieli teraz wyekwipowaną piłę, e, znaczy rozpruwacza.
Orbital position approaching critical. Correct course immediately.
Tak wiem, jest krytyka, jest krytyka, tak. Skąd tutaj tyle przeciwników? No jeszcze Paweł Jumper, ty? Ty, Paweł? Poproszę kolec. Paweł będzie skakał. Hmm. Szczerze? Jestem troszeczkę zaskoczony nagłą zmianą w tym segmencie. Jak pamiętam, przychodziłem te, tutaj pierwszy raz, to takiego nagłego ataku nie było. Lepszymy sobie teraz piłę plazmową jeszcze wyżej, kierunkiem oczywiście obrażeń. I biegniemy jak najszybciej do ostatniego pomieszczenia. Musimy te silniki uruchomić. Eee... O ty kurde, mnie spowolnić. Gra chce mnie spowolnić. Za dobrze mi idzie. Okej. Na dole. Spoko.
Isaac, fuel storage is unlocked.
It'll give you access to the engine chamber.
Okej. Wiecie co? Zastanawiam się nad kupnem jednak węzła. O właśnie, schemacik sobie oddałem. E, tylko jeszcze nie zdobyłem kolejnego poziomu pancerza. Zauważyłem, że mamy też mało amunicji do piły plazmowej. Niestety moje strzelanie full auto na lewo i prawo spowodowało właśnie ten stan rzeczy. Zastanawiam się właśnie jeszcze nad e, długością odcinków. Zdaję sobie sprawę, że i tak większość z was pewnie pół godziny przed tego typu nagraniem nie usiedzi, żeby jeszcze je oglądać tak cały czas. O.
Entering zero gravity.
Tutaj mamy oczywiście dostęp do stazy.
Hey, Hammond. I cracked the secure files. G C was here for more than just a mining claim, huh?
What do you mean?
This outbreak started on the colony after the miners dug up some artifacts. Something alien.
That's impossible.
But it would explain why Aegis seven is meant to be off limits, right? EarthGov's orders. When the miners found the artifact, they reported hallucinations, paranoia, suicide. But the Ishimura brought this marker on board anyway. Like that was a trap.
Wait.
Okay, back up. Where's this marker now?
In cargo. All packaged up for delivery.
Nie zwróciłem uwagi na to, co mówili, bo byłem zajęty walką. I tak sobie pewnie zobaczę. Szybciutko do komory silnikowej. Hmm, wystrój.
Exiting zero gravity.
Tak, wystrój bardzo inżynieryjny, chciało się powiedzieć. To pewnie będziemy musieli strzelać. Tak jest. Ale to głośno. Mamy kolejną broń. Myślę, że chyba najlepszą, można by powiedzieć. Minusem tej broni jest jedynie to, że nie można jej używać w próżni, z wiadomych powodów. Um, tu się będziemy przeciskać. Zostanie nam zaprezentowany pewnie nowy przeciwnik. Tak jest, zapiąchować. Szkoda mi amunicji na niego, nie może chodzić, a robi tylko zamieszanie. O, paliwo do miotacza. Z racji tego, że używamy tylko piły, bardzo boli mnie fakt, że akurat nie miotacza, nie? A miotacz jest naprawdę tak świetnym remedium na wiele przypadków nekromorfów, zwłaszcza maksymalnie ulepszony.
Engineering log. My last log. Temple reporting. I can't raise anyone on Riglink. I think my team is gone. I found the kinesis module that someone used to bust the centrifuge. Burned out. Who would sabotage the Ishimura at a time like this? I'll report to the bridge, if anyone's left. And then I'm finding Elizabeth and getting us the hell off this ship.
Tak, Temple tutaj był oczywiście niezwiązany z kościołem scjentologów, jaki tu ma miejsce. O, proszę bardzo, dobrze, że się ruszyłeś. Mamy węzeł i go sobie oczywiście wepniemy w naszą piłę plazmową. Kolejna zwiększona moc obrażania i później będziemy musieli znaleźć jeszcze kolejną część do naszej piły plazmowej. Prawdopodobnie będzie ona możliwa do kupienia dopiero. A tutaj oczywiście po tej mazi nie możemy biegać. Coś się tutaj trza-, o właśnie, a takie... Nie, to nie ma sensu. Nie wiem, czy nie łatwiej by było pozwolić im yy, wskoczyć na siebie. O, tutaj nie byłem. Niestety. To jest właśnie yy, okrutny minus tego achievementu, czyli tego typu właśnie śmieci nadbiegające na ciebie. Co ja mogłem użyć gaśnicy, ale nie wpadłem na to z jakiegoś powodu. Ostrzał rozpruwacza, kolejny ten... O, ty gościu żyjesz. Miałeś mnie przestraszyć, tak?
Clearance confirmed.
No to dobrze, no. Mm, świetnie, nawet cię nie zauważyłem. O! Ktoś tu wyrzucił całkiem e, nadgnitego nekromorfa. Szybciutko na dół. Co my tu mamy? A. Kurde. Czym ja mu przywaliłem? Czym ja mu przywaliłem? Bo to szpon nie był. Za miękko dostał. A, tam mamy się dostać. Okej. Tutaj jeszcze sprawdzimy to pomieszczenie. Zestaw stazy. Jak milusio. O! I ładowanie stazy. Troszkę amunicji do piły. Ale tutaj musimy to rozwalić i zobaczyć, co tam jest w tej windzie. To też musimy rozwalić. Okej, no dobra, odblokowało nam się pomieszczenie. I tutaj chyba będziemy musieli wlecieć windą. Aha. To typu przewodnik i jakieś fanty. No i oczywiście tutaj ten pajac. Dobra. Tak, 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 tak.
Rozczłonkowany. Kurde. Te drzwi zaczęły nagle bić agresywniej. Czy ty mi coś tu, gościu, wyrzu- O właśnie. Za darmo. No to... Oj, kurde, znowu to samo. O, jeszcze pluwacz. Daj mi swój szpon. Dawaj szpon. O. Ile ja mam tej amunicji? Niewiele pewnie. Oho. To co w magazynku plus osiem w tej chwili. No szkoda. O, widzę, że nam się pogarsza.
Planetfall imminent. Correct course immediately.
Tak. Um, dobrze, wiecie co? Skoro mam tutaj zapis, to tutaj sobie zakończę odcinek. Jest on i tak wystarczająco długi, a kończenie rozdziału w jednym raczej jest nierealne. Także dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy poziom mojego głosu jest dostateczny. Do zobaczenia. Cześć.